Witam Was bardzo serdecznie na kanale Starbricksbuilder. Mamy nowy rok, a to oznacza, że pojawiły się najnowsze zestawy z LEGO Star Wars. Dziś recenzja X-Winga Luke'a Skywalkera. Zapraszam. Pierwszy z noworocznych zestawów. Mamy tutaj X-Winga Luke'a Skywalkera. Jest to zestaw o numerze siedemdziesiąt pięć trzysta dziesięć. Cena katalogowa to dwieście trzydzieści złotych bez grosza. Jest to kolejna odsłona X-Winga, statek już kultowy, ikona Gwiezdnych Wojen, można tak powiedzieć. W porównaniu do ubiegłorocznych modeli tego myśliwca, ten jest nieco mniejszy, nieco taki smuklejszy. Natomiast no, nie odbiega on konstrukcyjnie za bardzo od swoich poprzedników. Mieliśmy oczywiście X-Wingi ruchu oporu, był X-Wing Poe Damerona, one gdzieś tam się delikatnie różniły, natomiast ten konkretny model no, już nawiązuje do, do oryginalnej trylogii, do czwartego epizodu, kiedy to Luke Skywalker właśnie uczestniczył w ataku na Gwiazdę Śmierci. Jeżeli chodzi o minifigurki, mamy tutaj trzy sztuki. Oczywiście klasyczny Luke Skywalker w swoim stroju pilota, księżniczka Leia, no i figurka całkiem nowa, generał Dodonna, jeden z przywódców Sojuszu Rebeliantów, jeden z architektów planu ataku na Gwiazdę Śmierci, postać niezwykle ważna, jeżeli chodzi właśnie o rebelię. Myślę, że takiej postaci brakowało i świetnie uzupełni ona kolekcję minifigurek powiązanych właśnie z Sojuszem Rebeliantów. I na końcu mamy jeszcze tutaj oczywiście klasycznego R dwa D dwa. Jeżeli o tył pudełka chodzi, mamy niewielką instrukcję dotyczącą funkcji zabawowych. Oczywiście otwierany kokpit, możemy umieścić R dwa w gnieździe dla droida astromechanicznego. No i oczywiście myślę największa ciekawostka to jest tutaj mechanizm, który pozwala nam zmieniać tryb skrzydeł naszego myśliwca właśnie z tego trybu, nazwijmy to normalnego, w tryb bojowy, kiedy to skrzydła układają się właśnie w ten charakterystyczny X. Oczywiście mamy tutaj jakiegoś shootera, tradycyjnie już dodawany do różnego rodzaju myśliwców. Krótka scenka w hangarze rebelii. Przejdźmy do recenzji. Sam myśliwiec prezentuje się właśnie tak. Mamy tutaj oczywiście otwierany kokpit. W środku jest miejsce na jednego pilota, Luke'a Skywalkera oczywiście. Tuż za nim znajduje się gniazdo droida astromechanicznego. Myślę, że jedynym minusem jest to, że to gniazdo jest zbyt płytkie, przynajmniej moim zdaniem, ponieważ, zaraz wam pokażę, Po umieszczeniu droida on siedzi bardzo wysoko. Wydaje mi się, że gdyby był o jeden poziom niżej, wyglądałoby to trochę lepiej. Oczywiście można tam troszeczkę to zmodyfikować, wyciągnąć dwa klocki. Nie jest to problemem, natomiast oryginalne rozwiązanie no, nie za bardzo mi się spodobało. Troszeczkę ten droid odstaje, moim zdaniem nie wygląda to tak dobrze, ale to już jest, mówię, kwestia gustu, każdy sobie może to dostosować do, no po prostu według jakby swojego tutaj, według swoich potrzeb i tyle. Oczywiście najważniejsza kwestia, jeżeli chodzi o tego typu myśliwce, to jest cały mechanizm, który pozwala nam przestawiać tryby skrzydeł. Mechanizm znajduje się tutaj, jest on dosyć sporych rozmiarów, ponieważ zajmuje całą wysokość myśliwca, jest równy jego wysokości. Uruchamiamy go tutaj poprzez naciśnięcie tego klocka i myśliwiec przechodzi do trybu ataku. Skrzydła możemy spokojnie złożyć ponownie, yy, ściągając je do siebie i tak samo możemy je rozłożyć, natomiast gdy trzymamy go z tyłu, wystarczy wtedy wcisnąć ten przycisk. Jeżeli chodzi o podwozie myśliwca, jest ono tutaj zamontowane na stałe, nie mamy opcji złożenia go, jak jest to chociażby w bombowcu Y-Wingu. Tutaj również pewnie będzie można coś pokombinować, wymienić kilka elementów i zrobić to podwozie ruchome. Natomiast myślę, że nie jest to jakimś problemem. Ewentualnie tutaj ta pierwsza płoza jest ruchoma, ona może się gdzieś tam wyczepić podczas użytkowania. No w mojej opinii myślę, że zestaw obowiązkowy. Tym bardziej, że nie jest drogi. Kolejna ciekawa minifigurka do kolekcji, kolejny X-Wing do kolekcji. Myślę, że to zawsze jest na plus. Przejdźmy do minifigurek. Pierwszą minifigurką jest oczywiście Luke Skywalker w kombinezonie pilota Sojuszu Rebeliantów. W zestawie otrzymujemy również niebieski miecz, hełm ze znakami Eskadry Czerwonych oczywiście. Luke posiada tutaj zadrukowane nóżki. Mamy oczywiście nadruk z tyłu na plecach. No i rączki nie są zadrukowane. Jeżeli chodzi o samego Luke'a, posiada on jeszcze alternatywną wersję główki ze spuszczonymi goglami. Tutaj są te gogle podniesione, więc możemy sobie tutaj delikatnie to wszystko modyfikować. Kolejną figurką jest księżniczka Leia w swojej klasycznej białej sukni, białej szacie. Tutaj LEGO zdecydowało się na rozwiązanie tej takiej pełnej sukni. Nie mamy klasycznych nóżek. Zastosowano ten stały element. On bardzo ładnie zadrukowany. Tutaj te paski, te klamry nam się tutaj błyszczą w świetle.
Połyskują, imitują stalowe elementy. Księżniczka posiada oczywiście charakterystyczną dla siebie fryzurę. Również posiada alternatywną stronę główki. To jest taka bardziej uśmiechnięta, tutaj bojowo nastawiona, możemy powiedzieć. No i myślę, że figurka najważniejsza, jeżeli chodzi o ten zestaw, generał Dodonna. Bardzo ładnie zadrukowana szata, również tutaj jakieś stalowe elementy na pasku, tak samo tutaj insygnia generalskie. One się tutaj delikatnie odbijają w świetle, sprawiają wrażenie takiego połysku. Bardzo ładnie szczegółowo zadrukowana główka, siwy zarost, jakieś tutaj wąsy, zmarszczki. Z tyłu niewielki nadruk, tutaj jakieś zagniecenia tej szaty, jakieś wykończenie kołnierzyka. Bujne włosy, choć tutaj już z zakolami delikatnymi. Generał również posiada dwustronną główkę. Myślę, że warto sięgnąć po ten zestaw również dla samego generała. Na pewno uświetni on różnego rodzaju konstrukcje, makiety, pojawiając się gdzieś tam wśród przywódców Sojuszu Rebeliantów. Pojawia się ich coraz więcej w tych zestawach, więc na pewno będzie można ułożyć z tego coś ciekawego. Całość dopełnia nam już doskonale znany od wielu, wielu, wielu lat droid astromechaniczny R dwa D dwa, bohater praktycznie wszystkich filmów, seriali, również ostatnio nawet pojawił się w Mandalorianinie, więc naprawdę postać ważna i, i wyjątkowa. Podsumowując, myślę, że nie ma co się tutaj zastanawiać. Zestaw na pewno jest warty tego, aby go kupić. Cena dwieście trzydzieści złotych katalogowo nie jest wysoka, tym bardziej, że za jakiś czas ona spadnie. Kolejne zestawy trafiają do szerokiej dystrybucji, więc myślę, że za około dwieście złotych niedługo będzie można ten zestaw dostać. Konstrukcyjnie naprawdę wypada ten myśliwiec bardzo nieźle. Świetna kolorystyka, naklejki i przede wszystkim świetne minifigurki. To na pewno jest tutaj bardzo dużym plusem. Tak jak wspominałem, jedynie jakieś tam, można mieć jakieś kosmetyczne uwagi, czy to właśnie gniazdo tego droida, czy gdzieś tam to nieruchome podwozie. Można się z tym pobawić, można coś z tym zrobić, to już sobie każdy sam zadecyduje. Szybki rzut oka na moją niewielką flotę myśliwców Sojuszu Rebeliantów. Tak prezentuje się X-Wing przy bombowcu Y-Wing. Myślę, że skala została tutaj bardzo dobrze zachowana. Oczywiście naturalnie ten statek musi być nieco mniejszy, musi być szybszy, musi być bardziej zwrotny. Takie są jego zadania bojowe.
Natomiast no, wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i prezentują się one razem bardzo dobrze. Na pewno kiedyś zbudujemy jakąś makietę jakiegoś hangaru, możliwe jakiejś bazy Sojuszu Rebeliantów, gdzie będą one mogły stanąć razem obok siebie. Oczywiście brakuje tutaj A-Winga, jakiegoś B-Winga może. Myślę, że za jakiś czas również i one pojawią się w mojej kolekcji. I myślę, że to wszystko na dzisiaj. Oczywiście gorąco Wam zestaw polecam. Niedługo pojawią się, pojawi się kolejna recenzja nowego zestawu. Pojawią się również inne filmy, także subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Dajcie znać, czy posiadacie już swojego nowego X-Winga, czy chcielibyście go kupić. Pozdrawiam Was i niech moc będzie z Wami.